Rzeczowniki policzalne i niepoliczalne. Rzeczowniki policzalne to takie, które można policzyć. You can count them. Na przykład an apple, jabłko, jedno. Three apples, trzy jabłka. Singular, liczba pojedyncza, poprzedzona jest słówkiem a albo an. Liczba mnoga, plural, liczbą lub wyrazem typu some, kilka, trochę. A oraz an znaczą tyle co one, jeden. A stawiamy przed wyrazem zaczynającym się na spółgłoskę, a an przed zaczynającym się na samogłoskę. Uwaga, liczy się głoska, a nie litera. An hour ma na początku h, ale słychać a. Some oznacza pewną, nieokreśloną ilość, a liczba mówi konkretnie ile. Rzeczowniki niepoliczalne są trudne do policzenia na sztuki. Raczej trzeba je odmierzyć czymś. Są to zwykle liquids, płyny, jak water, woda, gazy, air, powietrze, proszki, na przykład flour, mąka. Takie pojęcia jak electricity, prąd elektryczny, money, pieniądze, information, informacje. Pojęcia abstrakcyjne, na przykład happiness, szczęście, ambition, ambicja. Te wyrazy nie mają liczby mnogiej, nie można powiedzieć monies. Nie mogą być użyte z a lub an, ani z liczbami, ale mogą być użyte z some. Some rice, trochę ryżu. Potrzeba jakiegoś sposobu, żeby je policzyć. A packet, paczka. 2 liters, 2 litry. A bit of, troszkę. A piece, kawałek, sztuka. A moment, chwila. Czasami niepoliczalne mogą być użyte jako policzalne, ale to wymaga jasnego kontekstu. I'll have a coffee with two sugars, please. Poproszę kawę z dwoma cukrami. Wiadomo, że chodzi o dwie łyżeczki cukru. We'll take three waters. Weźmiemy trzy wody. Wiemy, że chodzi o trzy butelki. Three bottles. Porównajmy. Policzalne z niepoliczalnymi teraz. Policzalne mają liczbę pojedynczą i mnogą.
Przed liczbą pojedynczą policzalnych stawiamy a lub an. Przed liczbą mnogą stawiamy some, liczbę lub podobne określenie ilości. A day, dzień. Some days, parę dni. An activity, zajęcie. Some activities, zajęcia. Rzeczowniki niepoliczalne zasadniczo mają tylko liczbę pojedynczą. Nie stawiamy przed nimi ani a, ani an, ani liczb. Nie mówimy an information czy two luggages. Uwaga! Przedstawię rzeczowniki, które są najczęściej źle używane. To znaczy po polsku mają liczbę pojedynczą i mnogą, a po angielsku są niepoliczalne, czyli mają tylko pojedynczą. Advice, porada, porady. Knowledge, wiedza. Information, informacja, informacje. News, wiadomości. Luggage, bagaż. Furniture, meble. To są rzeczowniki niepoliczalne. Jak to rozpoznać? W słowniku znajdziecie oznaczenia U od uncountable dla niepoliczalnych oraz C od countable dla policzalnych. Na przykład pasta, makaron jest niepoliczalny. Słownik pokazuje również przykłady użycia takich słówek w zdaniach. Polecam inne filmy o a, an, some i podobnych określeniach ilości w kontekście rzeczowników policzalnych i niepoliczalnych oraz całą lekcję, do której link zamieszczam w opisie.